Już na przełomie dwa tysiące dziewiątego dwa tysiące dziesiątego było jasne, że prezydent do Katynia pojedzie, że będzie chciał tam pojechać. My się spotykaliśmy codziennie w gronie ministrów, dwa razy dziennie nawet w gronie ministrów i tam często bardzo przychodził prezydent. I tam dyskutowaliśmy o tym, co, co nas czeka, jakie są plany na najbliższe miesiące.
Data dziesiątego kwietnia była zaplanowana już w styczniu, także już w styczniu wiedzieliśmy, że właśnie w tym dniu te uroczystości polskie w Katyniu się odbędą.
Spotkałem pana ministra Przewoźnika, który, no wiedzieliśmy, że on organizuje te obchody. Wtedy dostałem taki pierwszy sygnał, że coś może być tutaj nie w porządku, bo wtedy minister Przewoźnik mówi do mnie, że to nie jest dobry pomysł, żeby prezydent jechał do Katynia, bo do Katynia wybiera się premier. Ja mówię, no to cóż stoi na przeszkodzie? No przecież mogą być tam obaj.
Ale my jako, jako urzędnicy kancelarii e, widzieliśmy, co się dzieje, tak? Znaczy wiedzieliśmy, że, że, że zawsze jest problem.
To jest coś, co przynosi nam straszliwe szkody. W sensie społecznym, w sensie politycznym to jest coś, co przeszkadza nam załatwiać konkretne sprawy, co przeszkadza nam budować porozumienie wokół rzeczy ważnych. I naprawdę ja nie widzę powodu, nie widzę żadnej wartości, która po prostu upoważniałaby do takiego zachowania, do, do, do budowania konfliktów, do ich karmienia.
dwudziestego siódmego stycznia, o ile dobrze pamiętam, z kancelarii zostały wysłane pisma, oficjalne pisma informujące o tym, że prezydent będzie uczestniczył w uroczystościach w Katyniu. Takie bardzo obszerne pismo zostało skierowane do ambasadora Federacji Rosyjskiej w Warszawie, pana Grynina, ale jednocześnie informacja o tym została skierowana do polskich instytucji, właśnie do pana ministra Przewoźnika jako głównego organizatora, do pana ministra Sikorskiego, ministra spraw zagranicznych. Odpowiedzi ze strony y, tych instytucji nie było. Ta odpowiedź została zawarta w mediach. trzeciego lutego podano do publicznej informacji, że do pana premiera Tuska zadzwonił premier Putin, premier Rosji i y, zaprosił premiera Tuska do wspólnej wizyty w Lesie Katyńskim w siedemdziesiątą rocznicę zbrodni.
To przede wszystkim było wielkim zaskoczeniem to, że to się wszystko odbyło nagle i tak szybko, co pozwala sądzić, że jednak wcześniej te kwestie były uzgadniane. No, jakoś patrząc na pewne moje doświadczenie w polityce, nie chce mi się wierzyć w to, żeby premier tak ad hoc wyrażał zgodę bez zastanowienia i bez wcześniejszego uzgodnienia, bo przecież decyzja pana premiera Donalda Tuska o przyjęciu tego zaproszenia była właściwie natychmiastowa.
I w następnych dniach rozpoczęła się bardzo już zdecydowana kampania zmierzająca do zniechęcenia prezydenta do uczestniczenia również w tych uroczystościach. To nie tylko były głosy publicystów czy dziennikarzy, ale również głosy no, głównych przedstawicieli rządu.
Pana ministra Sikorskiego, który, no, wszyscy pamiętamy, mówił, a po co prezydent chce tam lecieć. Zresztą y, tego typu wypowiedzi formułował również y, ówczesny marszałek Sejmu, pan Bronisław Komorowski.
Oczywiście dyżurny pan marszałek Niesiołowski, pan poseł Palikot, który, którzy no już w bardziej zdecydowanych słowach wypowiadali się na ten temat, mówiąc, że pytając retorycznie, po co prezydent się wpycha na te uroczystości, przecież go tam nikt nie zapraszał.
Zaproszenia dla pana prezydenta ze strony rosyjskiej nie było. Zaproszony został tylko premier, taki był ten przekaz.
No prezydent był zdumiony. No to zdumienie przeszło też w daleko idące oburzenie. Uważał to za pewną świętość dla Polaków. Dla niego to się wydawało absolutnie oczywiste, że my Polacy wszyscy w sposób zjednoczony powinniśmy tą rocznicę obchodzić. Prezydent był zmuszony kilkakrotnie do tego, aby mówić, że pomimo wszystkich trudności będzie chciał w tych uroczystościach uczestniczyć. W pewnym momencie powiedział nawet coś takiego, że ma nadzieję, iż Rosjanie wydadzą mu wizę.
Władek nie krył irytacji, tak, to mogę powiedzieć, związaną z tą sprawą. Yy, nawet nie krył irytacji wobec osoby pana ambasadora Grinina. I niewątpliwie uważał, że przekroczył on pewne granice w tej kwestii.
To był taki dzień otwarty w ambasadzie rosyjskiej i wtedy przy tej okazji ambasador Grinin zapytany, czy został poinformowany przez kancelarię prezydenta o tym, że prezydent zamierza wziąć udział w tych uroczystościach, ambasador Grinin powiedział bez zmrużenia oka, że on żadnego takiego pisma nie widział. To u nas w kancelarii spowodowało dużą nerwowość, bo o ile byliśmy przyzwyczajeni do tego, że no, jesteśmy poddawani jakiemuś takiemu medialnemu atakowi czy atakowi ze strony polityków Platformy Obywatelskiej, o tyle w, w, włączenie się ambasady rosyjskiej w ten spór no, było już coś, czymś całkowicie niesłychanym. No, ja powiem szczerze, mi osobiście Bo to będą może mocne słowa, ale mi osobiście się wtedy trochę przypomniał osiemnasty wiek. No, kiedy czytamy o, o tych czasach, jak to dla pognębienia polityków opozycji z innej opcji używano bez wahania obcych dworów i obcych ambasad, to wtedy mi tak się w jakiś sposób wydawało, że tak się właśnie znowu dzieje, bo oto mamy jakiś spór wewnętrzny, który się toczy i w pewnym momencie ambasador rosyjski zabiera głos i staje bardzo wyraźnie w tym sporze po, po jednej stronie.
I to już jest coś, co nie powinno było się wydarzyć. Nawet gdyby spór rzeczywiście miał miejsce i nawet gdyby był bardzo ostry, to on nie powinien wykraczać poza mury kancelarii, dwóch kancelarii.
dwudziestego drugiego lutego w Pałacu Prezydenckim ambasador Grinin wycofał się ze swoich twierdzeń, oczywiście wycofał się w, za zamkniętymi drzwiami. Tym niemniej nie przeszkodziło to ambasadorowi, aby po wyjściu z Pałacu Prezydenckiego znowu powtórzyć tezę, że on nic nie wie o planowanej wizycie prezydenta. No jakby wyraźnie było widać, że prowadzona jest jakaś gra.
Powtórzę słowa Władysława Stasiaka, że państwo polskie jest jedno, że administracja jest jedna, powinna działać tak jak wiele innych krajów w zgodzie z interesem Polski, że w, w szeregu sprawach ten interes powinien być nazywany, zdefiniowany i nie powinien podlegać dyskusji.
Na drugi dzień, dwudziestego trzeciego lutego, pan minister Sikorski, który przebywał z wizytą w Brukseli, tam na konferencji prasowej powiedział, iż rząd nie zamierza panu prezydentowi przeszkadzać w jakikolwiek sposób w tej wizycie. Przyszło również oficjalne pismo podpisane przez wiceministra spraw zagranicznych, który podawał datę dziesiątego kwietnia jako datę oficjalnych obchodów i prosił o potwierdzenie, że prezydent Rzeczypospolitej będzie uczestniczył w tych uroczystościach i będzie stał na czele polskiej delegacji. Wydawało się, że cały problem zniknął, że oto będzie możliwe, żeby prezydent i premier w towarzystwie, jak nam się wtedy wydawało, premiera Rosji, byli tam na miejscu i oddali hołd poległym.
Na początku były kłody, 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 a w którymś momencie nagle był taki moment, w którym wszystko zaczęło iść, nikt niczego nie przeszkadzał. Jakby, jakby ta strona, która organizowała tą drugą wizytę, już wszystko sobie ustaliła i jakby doszli do porozumienia, no, że już trudno, że już będzie ta wizyta.
Niestety ta nasza radość nie trwała zbyt długo. Z mediów dowiedzieliśmy się, że została ustalona inna data wizyty pana premiera Tuska z premierem Putinem w Katyniu, że będzie to siódmego kwietnia.
No i oczywiście natychmiast podniosły się głosy ze strony rządowej, że w takim razie po co prezydent w ogóle chce tam lecieć, po co jakieś drugie uroczystości, że tutaj Rosjanie wyciągają rękę, że Rosjanie chcą razem z Polakami to obchodzić, że to jest wielki krok naprzód.
Prezydent padł ofiarą rozgrywek pomiędzy władzami rosyjskimi a premierem naszego rządu, którzy przez cały okres przygotowania tej wizyty robili wszystko, żeby w pierwszej kolejności ta wizyta nie doszła do skutku, w drugiej kolejności, żeby pomniejszyć jej rangę.
Ale Rada Pamięci Walki Męczeństwa postanowiła, że jednak będą dwie uroczystości. Będzie rosyjska uroczystość, na którą e, jedzie polski premier, i będzie polska uroczystość w Katyniu dziesiątego kwietnia.
Podgrzewanie konfliktu polsko-polskiego na, na tle tych obchodów. To było takie chyba ostatnie zadanie, które ambasador rosyjski, pan ambasador Grinin, wykonywał w Polsce. Został zresztą za swoją działalność jako ambasador rosyjski w Polsce oznaczony wysokim odznaczeniem państwowym przez pełniącego wówczas obowiązki prezydenta, pana marszałka Komorowskiego.
Od nagłej i niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej i niespodziewanej śmierci.
Świst silników i cisza. Znaczy ja nie zapamiętałem, mój umysł nie zapamiętał w ogóle huku. Cisza. No i ja cały czas byłem święcie przekonany, że, że, że się nic nie stało. Dopiero kierowca, jechaliśmy tym samochodem, trzydzieści sekund, może, może minutę. I kierowca mówi, chyba coś się stało, chyba coś się stało. Ale dalej mówię, byłem bardziej wkurzony tym, że, że myślałem, że Rosjanie się zagapili, samolot wylądował, nie wiem, kolumna nie, nie ruszyła. Zawsze podejdę pod schody, powiem, panie prezydencie, panie ministrze, spokojnie, za chwilę wszyscy podjadą, zdążymy, tak? Że będzie ten czas na to, żeby, żeby, żeby w ogóle nie pomyślałem o tym, że, że, że nie ma schodów. Że tam nie będzie schodów, tak? Że schody są zupełnie w innym miejscu. Przecież nie wysiądą, nie zjadą po linii. Nie przyszło mi to do głowy. Znaczy, dopiero, dopiero jak zacząłem po prostu e, rozbity samolot, tak? I, i, i to wszystko to uświadomiłem sobie, że, że, że jest katastrofa. Na początku myślałem, że może to nie ten samolot, że to niemożliwe. Ale na tych wszystkich szczątkach było widać e, ślady biało-czerwone, tak? Znaczy,
Czekaliśmy na informacje z lotniska, czy już wylądowali, ile mamy czasu. W którymś momencie zaobserwowałem pracownika protokołu dyplomatycznego, który wykonywał jakieś dziwne gesty, mówił jakieś niezrozumiałe słowa. Wyraźnie był, był zdenerwowany.
Ja mówię, panie Tadeuszu, co się stało? A on mówi do mnie, ja nie wiem, jak panu to powiedzieć, ale coś się stało. Ja mówię, co się stało? A on mówi do mnie, jest jakiś wypadek, nie wiem dokładnie, o co chodzi.
Nie wiedziałem, gdzie mam podejść, bo niczego nie było. Tak naprawdę były tylko koła odwrócone, które są na wszystkich zdjęciach. I jest ten tył. I wszyscy mi się mówi, że to kabina pilotów, tak? A to jest tak naprawdę tył samolotu odwrócony. To jest to, co jest za kołami, tak? I ta blacha, taka dziura, gdzie niby jest szyba, to tak naprawdę to jest tył samolotu. I nic więcej nie było. Wszystko to była jedna wielka miazga.
Zwołałem swoich współpracowników i zaczęliśmy dyskutować, co powinniśmy w tym momencie zrobić. Zawołałem też oficera, który dowodził ochroną Boru, pytając, czy on wie coś więcej na ten temat. Jego wiedza była nawet chyba mniejsza niż moja, to znaczy nie wiedział po prostu nic.
Nie było